Omówię zadanie, ile odważników potrzeba do zestawu, żeby odważyć każdą wagę od 1 do wyznaczonej wagi. W naszej wadze mamy dwa stany. 0 odważnik może być na stole lub 1 odważnik może być na prawej szalce. W związku z tym nasze odważniki muszą być potęgami dwójki. Więc 2 do 0 będzie pierwszy, drugi, trzeci. I suma ich zawsze będzie decydowała. Więc obliczyć sumę korzystamy ze wzoru. Pierwszy wyraz 1 minus q do k dzielone przez 1 przez k. Wstawmy nasze dane, więc będziemy mieli 2 do zerowej to jest 1, to jest nasz pierwszy wyraz, a 1, 1 minus 2 do k przez minus 2. Po wykonaniu działania w mianowniku mamy na mianowniku minus 1. Teraz my nie mamy dokładnie sumy k, tylko mamy wczytane jakąś wagę w. W związku z tym będziemy takie szukali maksymalne k, żeby 2 do k minus 1 było mniejsze równe naszej wadze w. W związku z tym, przekształcając ten wzór, mamy, że W jedynki nie mamy, no, tą jedynkę przenosimy na drugą stronę. W związku z tym szukamy takie maksymalne k, żeby 2 do k było większe równe od w. Więc czytamy wagę w i ustawiamy k, liczba odważników na 1, podstawa jako 1, waga 7. Teraz, dopóki tu mamy, musimy mieć mnożenie na dużych liczbach i dodawanie na dużych liczbach. Dopóki ten warunek będzie spełniony, w naszym wypadku jest to 1 razy 2 jest 2, jest mniejsze od 8, to działamy. Dodajemy, zwiększamy k o 1, wynosi k2. Naszą podstawę mnożymy przez 2 i p jest 2. Teraz sprawdzamy, czy 2 razy 2 jest, czy 4 razy nie jest. W związku z tym wykonujemy. Mamy 2 dodać 1, 3, k jest 3, podstawa 2 razy 2 jest 4 i sprawdzamy, czy 4 razy 2 jest 8, a zatem nie jest mniejsze, więc wypisujemy nasze. A zatem do zważenia 7 naszą wagą wystarczy 3 odważniki. Są to 1, 2 i 4. Dziękuję za wysłuchanie.